Tak, musimy więcej, musimy więcej.
Nie ma Telera, nie będzie Grande, ale będzie dobrze.
Toki może będziecie się na...
O.
Musimy więcej spędzić czasu na mieście, wiesz?
Chodź, Grande, jeszcze do zbrojowni na chwilę.
Za mało jesteśmy na mieście. Nie możemy się szczurzyć tak jak no life'y. Co? Ej, mokro tu jest!
Ja... No wilgoć, bo to jest piwnica.
Co jest? No co wilgoć, no?
Słuchaj.
Mam buty chlapane.
<laughs> Grande, y, spokojnie.
Zobacz. Nie, to ja jestem za jak najbardziej. Musimy tutaj pobrać troszeczkę osób.
A jak Perin się zgodzi, to mam twoje błogosławieństwo, żeby ich przyjąć?
Wiesz, zawsze robiliśmy to razem, ale możemy zrobić tak, że się połączę z wami na laptopie albo...
Przez tego.
Tak, możemy tak zrobić.
<laughs> To będzie, to będzie przecież zaprzysiężenie dwudziestego pierwszego wieku.
W końcu mieliśmy jedno zaprzysiężenie w Polsce. To możemy zrobić jedno takie wirtualne, no. Tak, tak było.
Mhm, mhm.
No, fajne było.
Co wtedy pojechaliśmy dojechać Mokotów.
Tak, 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 tak. Wtedy pamiętasz, co wsiadłem w autobus i ty powiedziałeś, że to zły numer, wysiadłeś, a ja zostałem w autobusie i pojechałem. <laughs> To było. Ty, ale nikt nie wie o tym, ludzie nie wiedzą o tym, nie opowiadać o tym.
Nie wiedzą. Nie, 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 nie wiedzą, nie wiedzą.
Nie wiedzą. Opowiedz, jak to było. Bo to w ogóle, to nie...
No co, nagrywaliśmy, nagrywaliśmy taki filmik.
No.
Eee, no i mieliśmy nagrać wyjście z autobusu.
Mhm.
Kamera ustawiona, akcja. Ja zatrzymałem autobus na żądanie wtedy.
No.
Wsiedliśmy we dwójkę i chcieliśmy wysiąść od razu, żeby nagrało się to wyjście z autobusu, które miało być nagrane.
Mm.
Ja zdążyłem wysiąść, chociaż mnie tam drzwi przykliściły.
Już piętę ci prawie przycięło, a ja nie zdążyłem wysiąść.
Ty już zostałeś.
I najlepsze mieliśmy, ja musiałem jeszcze gdzieś jechać, miałem pociąg, no nie wiem, za pół godziny, a mnie autobus przystanek dalej wywiózł.
Tak, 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 tak.
Wyście zamawiali tam szofera. Z szoferem jechaliście na ten przystanek, braliście mój plecak, walizkę. <clears throat> yy, ale, ale to jak masz nagrane filmik z tego, to można by to pokazać, bo to było komiczne. Te dwa warianty tam były, to można to gdzieś puścić.
No, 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 no. Poszukam, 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 no.
A ty tak jedziesz na robotę, Grande?
No właśnie nie wiem.
O mój Boże. Ja nie dopiorę później tego gajerka.
No dobra.
Przecież to chyba jedwabne było.
Byłem zapalić.
Bardzo ładnie śpiewałaś.
Co?
No. Bardzo ładnie.
Mhm.
Oj.
A prul... A prulka.
Co?
Ale nie, nie możesz się dziwić, że słyszymy, jak stoisz dwa metry od nas i śpiewasz.
I kontynuujesz śpiewanie.
Yy... <clears throat> O rany, ale ja muszę do toalety. O, jak mnie ciśnie!
Okej. Rozumiem.
Fuck.
Takiego raka mam. Próbowałem mikrofalówkę otworzyć bez przycisku i ciągnąłem za okienko. Halo! Felipe!
Monty sk... A.
No co? Stoję tu cały czas.
<laughs>
A ty lałeś w samochodzie?
Gdzie jest April?
No gdzie w samochodzie? Co ty?
Do toalety poszła chyba.
No bo uważam, że te dwa pierwsze mecze to było zaskoczenie.
Co jest?
Co?
No numer mi...
A!
O, bo...
O, sztuczka.
Głowę nisko.
Widzieliście?
Ja pier...
No, ale sztuczkę zrobiłem. Kozak, nie? W cyrku tego uczyli.
Czy ty kierujesz swoim
Nie no.
ręką? Ej, ej!
Ty, policja za nami już jedzie.
On się dławi. On się dławi.
Policja jedzie.
Policja za nami. No, tamtego zatrzymali.
Felipe, proszę, przyciśnij go. Proszę, złap go.
Weź go w jaja klepnij, co?
Ty, motor się zatrzymał, motor się zatrzymał.
No właśnie wiem, bo go tam policja podjęła.
Maskę zajmij, Sven.
No ale dobrze, no motocykl chyba się zatrzymał, żeby nam udrożnić trasę, tak?
Dobra, to jedziemy dalej w sumie, no.
Helikopter leci na, za tami!
A coś helikopter.
Co?
Awionetka to była.
A czym się różni?
Że nie ma śmigła na górze.
<laughs>
Jak ja bym leciał, to by miało śmigło na górze.
Halo?
Nie. <laughs> Nie mogę znaleźć. No... <laughs> No nie uśmieję się, bo nie mogę znaleźć, no. No co jest, ty? A wy z czego? Zawsze na końcu w prawo? No zależy, z której strony wchodzisz. O.
No nie, no ale... Mógłby ktoś ze mną górę sprawdzić.
Tam nie ma nikogo. Tam.
Co to było?
Dobra, ja prowadzę. To naprawę.
No coś w grze było, no. Na pewno nie u mnie. <laughs> Pojazd. <laughs> Co wy? Znaczy takie są tu drzwi, bo tu gotują, bulgocze coś. Słyszycie? Ale bulgocze, co?
Co?
Bulgocze tu, co?
Witam.
A słyszeliście takie prr wcześniej?
Ktoś się zesrał.
Nie, to taki był dźwięk tu w budynku. Taki prr. Słyszałaś?
Mhm.
Mm.
Może w rurach coś.
No pewnie coś tu tak spierdnęło, nie wiem. Taki prr. Dziwny dźwięk. Miałem dwieście złotych zniżki na tą mikrofalówkę u kakao. Co to? Coś wibruje?
Oh. <laughs> Hola, Cipriano. Este es tu hermano Elipe. ¿No te sientes como un penco, cabrón? Oh, entiendo. Entiendo. Na razie. Nie może.
Co mówił?
Nie może.
Czego nie może?
Śpi.
Aha, ten skręt znaleźć ci koki, okej. Albo to nie ten zakręt. Uważaj!
O, kobieta!
Baba! A!
Przepraszam, panowie jesteście cali.
A nam się nic nie stało, to raczej u, u państwa coś, coś nie tak jest.
Ech.
Tylko teraz potrzebujemy większego auta.
Gdzie?
Poczekaj, poczekaj.
Przewrócić ich? Czekaj, czekaj.
Możecie nam państwo...
No to my jesteśmy, no my jesteśmy.
Na hol, na hol!
Zaraz ich szóstka podjedzie.
O Jezu. O! Oj.
To wsiadaj. Jedziemy.
Ojej, w końcu bezpieczni.
Przepraszam.
Spokojnie, wezmę to na siebie. To nie robię. Halo? Jesteśmy w drodze, ponieważ prowadziłam i mieliśmy wypadek.
<laughs>
Zmienić. E, <clears throat> już zaraz będziemy.
Ty dobra aparatura jest do filmu. O!
Ale tak bekać przy nas?
Nie, nie beknąłem. Uderzyłem się w głowę.
Oj, wszystko w porządku?
Mhm.
Prawie mnie zabiłeś tą latarnią.
<laughs>
<laughs>
Zabójcza latarnia.
Może by oświeciło go.
<laughs>
To kurwa jego mać! O.
Mówiłem, że jestem kaskaderem?
Ja.
Ja jestem wyzbyty strachu.
O Jezus, a ten motor teraz wolno jedzie z tobą.
Jeszcze bez koszulki to.
Co wolno jedzie, ty? Na diecie jestem nie...
No jedzie.
Bez prysznica dzisiaj.
Jak się kopało?
Wolny jest.
A, sprytne.
Mm.
Też bym pojechał motor.
Jak się kopało?
Nie dość, że wolny, to jeszcze deszcz pada i się ślizga.
Jak się kopało?
No, mięsień X. A potem... O właśnie.
Pomogę ci, będę się odpychał trochę powietrze.
Okej.
Szybciej?
Mm, nie wiem.
Szybciej, szybciej.
Nie patrzę, ile jadę.
Można szybciej, widzę na budziku. Stówkę tylko jedziemy. Dobra. Trzymajcie się. Ja wam latarki jeszcze przywiozę, bo mam te, co sprowadziłem z ostatniego wyjazdu.
Tak jest.
Ciu, ciu, ciu. Cz. Oj. Chciu. Chciu.
Spokojnego snu życzę.
Będziesz walił dzisiaj też?
Szybko walnę i w kimonko.
No akurat przed snem, nie?
<laughs> Od najlepiej.
Takie trzy minuty szybkie.
Inaczej nie zasnę. Trzymajcie się.
Hej.
Na czas mojego wyjazdu, gdybyśmy się nie widzieli. To jest młot władzy. Tym młotem będziesz dzierżył władzę. Mój człowiek. Mój chłop, swój chłop! Nie było źle. <laughs> Było zabawnie jak zawsze. Chociaż yy, późno trochę na to G T A wbiłem, bo o pierwszej.
Ta, ta, ty się naucz, gdzie miejscówki są.
Ja się nie muszę nauczyć, bo mamy ludzi od tego.
Ta, ta April, która te, była tam dziesięć razy i też się
Ale najlepsze było, jak się ze mnie śmiała, że ja nie wiem, gdzie za sama nie ogarnęła. What the hell?